Ja nie mam pieniędzy, wiesz?
Aha. To do roboty, do roboty k***a, nie siedzisz przed komputerem po dziesięć godzin.
Ja
No, widzicie?
Ale zajazd jest.
Podobno bungee tak długo przecina, przeciąga odcinek, usługujemy Dzinoldowi, bo czekali, aż ty się pojawisz, żeby mógł cię wykorzystać. Korzystać. Żebyście widzowie wiedzieli, jaka awantura była, jak Dzinold się spierdolił do bandury, że zaprosił mnie do Londynu na wyjazd.
No. Mario i kazał Mario spać w motelu z Ukraińcami.
Bungee sobie znalazł nowego szeligę, zajebiście.
Możesz przestać Dzinold pisać, że kiedy ten Mario zamknie ryj w końcu?
Ej, mi też napisał.
Serio, serio.
Mi też napisał.
Ale męczy bułę, ten Mario szuka atencji. Licz.
Jakbyś zamknął mordę, to może by się lepiej grało.
Trzy osoby, które są zbanowane na odcinkach bungee. Pierwsza Mario, druga Kyle Broflowski, <laughs> trzecia Adbuster. Jaki budżet na tą kurtkę mam? Nieograniczony, owca.
Idźcie w trzech B, panowie.
O, już teraz to. Dobra, cofam, cofam.
Oj, to ja idę.
To ja biorę mid.
Afera!
Rampa.
Chodzą rampa. Biegli.
Majsi.
Brawo!
Jezus Chrystus.
Brawo, Majszok.
Doładowując z kodem MOSKITO automatycznie dołączasz do giveawaya na te piękne skiny. Powodzenia! Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane!
Ale przynajmniej cieszy oko. Dlatego na C S G O Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe dwa złote oraz plus dziesięć procent do depozytu.
A co kupiłeś? Powiedz jeszcze raz, no.
Candy Doll. Dla
Co to jest Candy Doll?
Dla chrześniaczki.
Co to jest Candy Doll?
To jest taka lalka.
Lalka, cukierek.
Bielą woda ostatnio taką kupował.
Kurwa, ja też coś muszę chrześniakom kupić. Muszę Agatę wysłać do sklepu.
Ja, ja wczoraj tak, ja wczoraj tak, chrześniak dziesięć lat, graliśmy w C S a i ja mówię tak, młody, co chcesz na święta?
Tak, kosa.
Ty, ty, ty wiesz, co chcesz. No, no i będzie kosa.
B. A, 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 A.
Nie, clear,
Nie, A będzie, A będzie.
Macie M-kę na midzie.
Brawo, Rzezior.
Z problemami. Dzięki, dzięki. Jak jeszcze coś, jak coś, to Mario jeszcze kile tutaj zrobił ze mną. Mario, dobra współpraca na temat.
Rzezior daje W P.
Mario, dobra współpraca na tym A.
Faktycznie dobrze, no.
No na pewno, dobra. Nie, bo Elemelek, Elemelek to jest brat, ja bym mu nie zrobił takiego świństwa.
Nie, Ej,
Nice, Marian.
Ej, coś pod, pod tym. Ej, flash ci bandurę pikniesz?
No.
Zakręt, zakręt, zakręt.
To jest rozjebana gra.
U mnie?
Brawo.
Brawo.
A, to last, bo ja myślałem, że dwóch.
Nie, nie, tu było dwóch, zabiłeś jednego.
No wiem, ale ja myślałem, że było trzy na dwa i że ja jednego zabiłem i dwa na dwa zostało.
Czaję, czaję, czaję.
O Mario, no kurwa, no serio, przecież ja bym ci, kurwa, ja nie jestem jakąś złośliwą dziwką, zapytaj się Band Bandiego, kurwa, no.
Nie, nie jest, to prawda.
Nie, nie.
Ej, to ej, dobra, jedźcie do dupy, nie?
<laughs>
Jedźcie, kurwa.
Ja zagram mida.
Nie idź, bo tam Rzeziores będzie cię wyzywał. Graj sam ten ma przynajmniej cię nie wyzywa.
No idź to A, po kurwa państwu je, idziesz na to B.
Trzech
No i ja do B.
Jeden mid, pod boksem, pod boksem.
Idę do ciebie, idę do ciebie.
Nie, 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 nie,
Boksem?
No i kur...
nie ma.
no.
Cio, cio!
Pusto jest, donat nie macie? Na midzie nic nie widziałem.
Nie.
<gasps> Patryk, wszedł ci! C T jest, ej!
Ej!
C T, C T roz...
Cio.
go!
Pod A, pod A jest!
Wyj... sto osiemdziesiąt.
I to jest.
Z rampy dawał Trela chyba najda.
B, B, B. Mam palaka.
Uważaj, chyba od tej strony jest, no. Ja pierwszy podejdę, chodź za mną i mnie zreflegujesz.
Palaka masz.
Wiem.
Spalę rampę.
Gdzie tam raz? Chyba jest dymacz. Brój na raz, brój na raz!
Scope, scope, prawy, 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 prawy przycisk.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Pięknie, Mario!
No, lo, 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 lo. Ej, Mario, słyszysz?
No.
Taka podpowiedź, bo nie wiem, czy to serio myślałeś, czy mi nie wierzyłeś, ale jak defujesz, to możesz se scope'a użyć, w sensie nie, nie puścisz defa, tylko jak klikniesz prawy przycisk myszy i masz A W P, to scope'niesz normalnie, a dalej defujesz i typ może pomyśleć, że się w
Aha, a... Rzuć mi M. Mario, rzuć M K.
Wiem o tym, wiem, wiem.
celu.
Chciałem mu skopa zajebać.
Okej, no to super. Nie, no to zajebiste, to, bo, no to w chuj dobrze.
Ej, to ja mam, ja mam chodzić znowu mida, czy jak teraz? Czy na B
To ci w chuj dobrze
Ja pójdę
mam?
wyszło.
mida.
Ej, Mario, serio, bo się, bo jest, mm, przykro mi jest, bo nie wiem jeszcze, czy sobie żartujesz, czy ten.
No powinno ci być przykro, szczerze powinno.
Nie, stary, ale tak bez beki już całkiem, to w chuj na niego siadłeś, jakbyś miał do niego serio problem.
<laughs> Ale ja bym ci zajebał, kurwa, tak samo, nie?
Ale serio, serio!
Nie, serio, ale serio, serio!
Ale to na, o Inferno, tylko o Inferno mówimy.
Wy jesteście przyjemni. Wy jesteście przyjemni, nie?
Dawid ma po prostu teraz taki gorszy okres, zostawcie go.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. No i mid.
Ostatnio nasłał na mnie hejt, jak nie chciałem grać w meczu jednego.
Pod B uwaga.
Mi grają. No i wyszedł, złapał mnie na reloadzie. No nie wierzę w to.
Leży jeden.
Jest main, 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 już, main, main, main. Main i mid, main i mid.
Paka.
Nice, ładnie.
Red room, red room.
Main.
Side jest.
Pierdalam. No.
Side A.
A są majsi.
Do lewej nad tobą.
O kurwa
Ja
Pierdol.
ma.
pierdolę, nie.
Pakę masz, pakę tu masz, pakę tu masz, pakę tu masz, myśl.
Jak on nie ginie, kurwa, ja mam zero H P.
Mhm.
Dobra, ten Stroganow był zajebisty.
<laughs> Mario, wiesz co? Ale szukasz zaczepki, szukasz, widzę.
Woda sobie obejrzyj po tym, jak się zachowywałeś.
No, szczerze powinieneś obejrzeć woda, bo to...
No zobacz sobie, obejrzyj sobie Inferno i zobacz, zobacz sobie wszystko.
A jeszcze ile... Jej, ale jeszcze nie chcę być konfidentem, nie? Ale ile rzeczy on jeszcze o tobie mówił na off micro. Bo ja mam drugi stream odpalony.
No ja wiem, bo, bo przychodzili do mnie i mi pisali od niego z czatu, no.
No i to jest najgorsze, nie? Za plecami.
Mario, widzowie, nie, nie z czatu, widzowie.
Masz rzezio.
Nie, z czatu. To jest syn Evrona.
Aha, dobra.
<laughs> Waga, waga się zgadza.
Mandzio... Na...
<laughs> A czego Kamila wyzywasz?
O, ja pierdolę.
<laughs> Nie lubię.
Dwóch.
Nie, no dobra, jak Mario masz się wypierdalać po dziesięciu sekundach rundy, to wyjdź.
Ja wejdę mi, wyjdę mi, cio, cio!
Jakbyś zamknął mordę, to może by się lepiej grało.
Śpi heaven, heaven!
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 <laughs> Heaven!
Heaven!
Heaven.
Heaven!
Has I say heaven!
Heaven!
I'm on heaven.
Ej, rampa! Something was on ramp.
Siad płaski do lasu.
Umcia gumcia.
Great job.
Roger that.
Heaven!
Umpa, umpa lumpa szef podwól, podwulpa.
Nie, umpa, umpa lumpa. Nie, szef podwórka, nie, jak to było?
A mógł wyjść, a mógł wyjść.
A, urka burka, szef podwórka, dobra.
Murka, burka, szef podwórka.
Umpa, lumpa i chuj. Skąd flash?
No.
Skątownik, morda.
Z A, ale nie wiem, czy z Donata.
<laughs> No ja to rzuciłem przecież.
A.
Ja pierdolę. Ale się gadka klei.
Wyjebij mi teraz na sto procent. No i chuj. No przecież kurwa. No rozumiesz? Czeku, zagadka matematyczna. Było nas czterech. Nie ma chłopa. Kto dostanie piłkę?
Bandit.
Stop.
Stop.
Heaven jest.
Fake jakiś, to fake. Poda jeden, A main.
Tylko się akurat dwa trolle się dobrały, wiesz, i piszą
No
Co im przybił do Red Rooma?
takie.
mała na blisko. No nie wierzę w to.
Leży C T.
Mid, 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 dwóch mid, dwóch red room, dwóch red room.
No i dwóch hit.
Dobra, cio. Idą do ciebie.
Gdzie?
C T.
No do ciebie. Co te?
C T?
Hmm?
Jak wyjdą mi donat, to cię roz...
Mogą wszędzie.
Leży. Nie wiem, może być ten.
Zajmij coś, zaryzykuj.
Nie, nie. Gdzie to smoke?
Chuj, na B smoke.
On dał smoke B. Chodź, za, chodź, chodź, chodź do Redrooma.
Poczekam z...
Chodź do Redrooma, ja ci go zespotuję i ty go zrefragujesz.
Dobrze. O kurwa. Tak jest, gen...
Może być pod smokiem nawet. Czekaj. Spokojnie. Masz defa.
Bandura...
Biegnij, bieg.
Jest do lewej. Nice, super.
Bandura generale!
Ale tak czułem, widzisz, za smokiem. Dobrą mam ciutkę. Nie, Mario?
A co jest z tym młodym?
No, no, niezła.
No Mario, no weź, dobra, bo już mi się nie chce udawać, no weź się zachowuj normalnie jak dorosły mężczyzna.
No ale stary, to by też... Wiesz,
Majsi, daj
Ej, dobra.
żarty żartami, ale ty tak wybuchasz na niego, że mi jest głupio.
A W P.
I stary, słuchaj, on też jest początkujący streamerem, potem taki hejt na niego robisz.
Daj A W P, Majsi.
To jest
Tak?
Za W P, bracie?
fajny chłopak. Co?
Majsi, daj A W P.
Okej.
Proszę, rzuć za W P, Bandura.
Ja ci to powiem, jak będziesz widzów znowu wyzywał biednych.
Przerzuć na ty.
Co cię chłopak prosi, żebyś mu TikToka polajkował, a ty mu matkę
Czy...
Bandu, ban,
wyzywasz.
Broń dajcie.
ban, Bandura wybrał język faktu.
Bandura nie ma broni!
Ba, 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 ba.
Znowu
Ba, ba, ba,
Bandura masz, masz,
zaczynasz, znowu
ba.
Bandura, masz!
zaczynasz.
Ba, ba. Ba.
No ale beka, ale beka. No.
Dobra, beka, wszystko pod ten TikTok.
Nie wiem, wszyscy byli na charytatywnym streamie dla dzieciaków jarmarkowym, tylko ty udawałeś, że cię katarek masz, więc lepiej p***ę, kurwa.
Chciałem tylko przypomnieć, że zrobiłem zdjęcia, kurwa, z dzieckiem.
I, i nawet, i nawet nie przelałeś na dzieci, więc przestań, poka
A ja przelałem.
Nie przelał?
pokazałeś swoją prawdziwą twarz, rzeźnik.
Nic nie przelał? Z kompa.
Nic.
Przecież mnie, przecież mnie nie było.
Nawet nie wszedł. Ta, co robiłeś?
No i co z tego?
No to jak miałem przelać, jak mnie nie było?
No, to...
Mogłeś przelać normalnie.
Dobra.
No nieźle.
A,
Dwa. A jest. Dwóch chyba wychodzi.
a nie... Dobra, nic nie gadam. Chciałem powiedzieć, czemu nie zrobiłem sobie zdjęcia, ale...
No.
No ty nie zrobiłeś zdjęcia, no.
Idź odmów ojcu z synem. Zdjęcia, wielka gwiazda za influencerze.
Ej,
No nie.
No.
oni nie weszli na B?
Nie, cofnęli, cofnęli, cofnęli.
I potem robił
Może być
Cicho.
specjalnie zdjęcia, żeby tylko P R podbudować. I chodził, to już zrobię, już zrobię, Jezu, tak mi głupio, tak mi głupio, naprawdę, Boże, Boże.
No widzisz, a z tobą dzieci nie mamy nawet okazji sobie zdjęcia zrobić, masz wyjebane, nie przyszedłeś.
Boże, Boże. Boże.
Plus jeden.
Bo pisałeś, pisałeś cały czas do Maria, weź tego Maria jebanego, nie zapraszać na streamy. Cię kurwa w cesie.
Ej, a to nie było tak, że Dzinold nie przyszedł, żeby nie zaspać i tak zaspał?
Mit, co to jest?
Patrzcie, mini czeka.
A może powiesz, co mówisz o dzieciach w galerii, co podchodzą i robią zdjęcia?
Ej, co mówisz, Bandura?
Fajne.
Ej, bo nie, nie powiedz.
No.
Przyznają pyka, a jak znają, nie znają na policję.
<laughs>
Żebyście widzowie wiedzieli, jaka awantura była, jak dzinold się spierdolił do Bandury, że zaprosił mnie do Londynu na wyjazd. To było jajko dopiero.
No.
O, chyba była skróta.
I Mario, i kazał Mario spać w motelu z Ukraińcami.
On, po, on powiedział, że przy, on powiedział, że przy Tower Bridge bierze hotel, bo ma widok na Big Bena, jak wychodzi, że będziemy się łapać prosto, mam pięć minut na piechotę do nich.
W pokoju na miotły.
I, i, i Gumiś miał powiedziane, że jak najmniej Maria.
Jak Gumiś nawet nie kręcił Maria, debilu.
Tak, że na tym bingo,
A.
że na tym bingo, żeby nie wypierdalać.
Wiesz co, żałuję tego prezentu, który ci kupiłem. Po czasie.
O!
A ja, a ja, swo, a ja swojego nie, co by się nie działo. I to nas, i to nas różni właśnie.
Ej, ej, pod B, pod B, pod B, zadyma!
Dwóch poda.
Ale Środa Wielkopolska i czerwona tutaj siedzi.
Gumiś jak najmniej Maria.
Przed minimajkiem i zakręt.
Leży.
Minimajk zakręt, minimajk zakręt.
Ej, ja nie wiem, o co chodzi, że my chyba z pięć meczy ostatnich na Polaków, co trafialiśmy, to oni są fair. Sk***a niebywałe dla mnie.
Chłopie, ale jak, ale jak ten team chodzi, stary.
Hmm.
No, Majster czternaście trzy, nie? Pozdro.
Leży paka.
To ona, do... Weź A W P.
Nice.
Ej, jeszcze by, Michael Jackson, ej, rampa!
Zakręt.
Ta rampa.
Biegnie mida, biegnie mida.
Donat bieg, raczej zajmie A, a oni mu będą zberotować.
Idź, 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 rotuj, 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 Dex.
C T może być. Ja czekam na pakę, no chyba że cofną przez respa. To jest nie fart jak chuj. Ale zaspałem.
Jest templa w co.
Idę.
Poczekaj rzeźnik za nim.
Main i Templa. Templa.
Ostatni, poczekaj za nim!
No i ostatni razem czekaj na niego.
Gdzie?
Jest ostatni w tym. Dobra, samolub, ale by zginął i by był lipa. Nie, ale najważniejsze, że po tylu meczach doszliśmy do tego, co się naprawdę wydarzyło w tej pierwszej mapie, nie?
No ja ze swojej strony, jeżeli kogoś uraziłem, to chciałbym przeprosić. Zachowałem się jak gówniarz.
To jeszcze...
Ale czemu kogoś, a nie Maria, czyli aha. No dobra, ja
No,
No nie wiem, bo, bo, bo
ci wy...
to...
No bo łatwiej jest po prostu rzucić w ogół, tak?
możliwe, że...
Łatwiej rzucić w ogół.
No, nie? Żeby nie było, że, że personalnie.
Tak.
Bardziej chodzi, bardziej chodzi o to, że jeżeli po prostu jeszcze kogoś z was na przykład uraziłem, to chcę przeprosić.
No.
W szczególności chcę przeprosić Maria, bo rzeczywiście zachowałem się jak gówniarz i niepotrzebnie się podpaliłem.
Nie, nie.
I żałuję.
Dobra, ale nie możesz go zadzwonić, tylko musisz teraz to robić prywatnie?
No bo TikTok, wiesz, że Jill...
<laughs> Musisz to robić teraz prywatnie? Nie możesz do niego zadzwonić, musisz to robić teraz prywatnie?
Bungee, Bungee sobie znalazł nowego szeligę, zajebiście, aha.
<laughs>
I...
<laughs>
Ja pierdolę.
O! Kurwa, dawaj, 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 next. Jeszcze tu.
Leży z, z tego.
Long.
Brawo.
O kurwa.
Kurwa.
O, zajebiście jesteście.
Robi to Twelve wyjebał tak.
O kurwa, kurwa, kurwa.
No mój stary to...
Brawo, Sebek.
Jeden red room.
Too strong, tak, był rampa, był rampa, no dobrze powiedział.
Pozor dla ojca.
No i rampa był.
Brawo.
Rampa był ta?
Tak, tak, on mnie z rampy zabił, sto procent info.
Ja pierdolę, jesteś kurwa przeinteligentny, masz stalowe nerwy, nie?
No, bo liczyłem sobie w głowie, już miałem sześć właśnie jak kliknąłem.
Ja pierdolę.
Aha.
Jeszcze mele na...
Jezu! Jezu!
Ale ten next jest
No ten...
Jeszcze poszedłeś maina do końca, żeby sobie wykluczyć jedną z pozycji, z których może przyjść, żeby mieć pewniaka, że możesz balansować tam, nie na Mistrzostwo Świata.
mocny. <laughs>
Dziękuję, Marianku, dziękuję.
Możesz przestać, dzinold, mi pisać, że kiedy ten Mario zamknie ryj w końcu?
<laughs>
Ej, mi też napisał.
Serio tak napisał?
Mi też napisał.
Serio, serio tak napisałem. Ale męczy bułę, ten Mario szuka atencji. Licz.
Ja pierdolę.
Nie napisałem tak, Marian.
Na chuj mi ty, na chuj ty kupujesz jakieś prezenty, a później tak...
Debilu jebany.
Znudziła ci się kurwa taka eskortka jak ja i chuj?
Oj, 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 ale klapek.
Leży. Jeszcze, jeszcze rampę jedzie, jeszcze rampę leży, leży, jedzie.
Chodźcie, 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 ja wchodzę, wchodź, wchodź w tego A. Chodź, chodź, chodź. Za grubo może być.
Jeszcze jeden rampa był.
Graj na mój kontakt po prostu, ośle.
Plan na was jest.
Od Mida raczej, od Donuta. Nie.
Brawo. <laughs> Zobaczyłem kamerkę, Mario, ale biedak smutny.
Idę sprawdzić, czy smoke siadł. Siadł smoke?
Brawo, Rzeziorek.
No jest pod B.
Siadł.
Paka.
E, jeden A, jeden A za grubą.
Chodź.
A za grubą.
Paka wy... Trela. I nie żyje.
Jestem z tobą.
Teraz to dalej. O, tak ze mną jesteś. Zawsze byś mi pierwszemu mi dał zginąć. Ja bym już za ciebie rzucił w ogień, a ty widzisz. No dobra.
Już strzelałem, kurwa.
Dobra. Czy będziesz jeszcze jakiś w odcinku bungee, bo podobno rzeźnik dał bana na twój udział.
Byłoby miło, jakbyś wpadł, Marian. Zawsze to oczywiście nasze nagrania są otwarte dla ciebie.
Co jest, co jest, Sebastian? Jest nie tak coś?
No ładnie na... To jest laścik na pewno, bo nie da rady.
Idziemy w mini? Idziemy?
No możemy podejść.
No zaraz możemy podejść, no.
Ej, Heaven, no kurwa, wy jesteście ujebani, kurwa.
Jest.
Ci...
Zamknij k***ki wypier... No mamy smoka, no kurwa, co zrobimy do...
No i dobra, i jadę do tego Miresa cię kurwa rozjebać.
Czemu kiwi?
No widziałeś go bez, bez, bez czapki?
Kiwi. Jak włosy miałem nieogolone, to gadali na mnie kiwi, bo wyglądałem tak.
A ogoliłeś włosy? Czemu? Miałeś zostawić, kurwa.
Ogoliłem. Nie wytrzymałem hejtu, który na mnie napędziliście.
T T dwóch.
Jest na longu i w shorcie.
Plantuję. Ja nie mam paki. <laughs> Plantuj, plantuj sobą. Dejmo!
Ty.
Trz...
Long.
Short.
Aj.
No i chuj do dupy.
O, nice.
Cicho?
Jeszcze C T.
Myślisz, że mają defa?
Teraz się wceluj.
Cio?
Nice try.
Nice try.
Trzy osoby, które są zbanowane na odcinkach bungee. Pierwsza Mario, druga Kyle Broflowski, <laughs> trzecia Adbuster.
Ja pierdolę.
Podobno, podobno, podobno bungee tak długo przecina, przeciąga odcinek usługujemy Dzinoldowi, bo czekali, aż ty się pojawisz, żeby mógł cię wykorzystać.
Bemy.
<laughs>
Ja pierdolę.
Mazur, dzięki za Prima.
Najlepsze jest to, że ja nie mam takiej wiadomości, tylko z głowy to wymyśliłem.
A, to dobre.
<laughs>
Wyjedziecie tego maina? Wyjedziecie maina?
Wyjeżdżajcie, to ja B wejdę teraz też.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Jestem rzeźnikiem. On był za grubą zawsze.
Wyjedźcie szmaty.
Ma, kur... Masz to kałacha, masz go. Smokuję.
Jest C T, C T, C T.
Heaven.
C T, C T.
Ale. Kładę wam na maina.
No k***a na k***a, ty j***o.
Drzwi. Pa!
O, jest lipa ogólnie, jest od C T.
Donut, donut.
Ja nic, ja nie zdążę raczej.
Zdąży, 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 on trzyma to.
Aj.
Nie, bo to kurwisko mnie trzyma.
Paka, jest dla ciebie plan!
Cio?
Super!
Ja, nice try.
Oj, kurwa mać, nie słyszałem defuse'a. E, posadzka jakaś, uwaga.
Brawo.
Chodź, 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 chodź.
Czekaj, no policz się, policz się, brawo
Mam jak, nie mam jak.
Pi, kurwa.
Bandura!
Ładnie, Patryk B.
Ceta.
Minimal.
Ceta.
Brawo Bandura, twoja runda.
Nie wiem gdzie las, od mida może być.
I wybieg na B S-a, ty!
No, no dobrze mówiłem od Ceta chyba, no.
Ty bestia na koniec!
Nice.
Ale takie dwie kur... głowy.